Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. Dzisiaj będzie dawno nieomawiany temat, mianowicie teleturniej Daję Słowo. Do tej pory zrobiłem odcinek tylko i wyłącznie o polskiej wersji tego teleturnieju, natomiast dzisiaj chciałbym poruszyć temat wersji czeskiej. Czeskiej wersji, która nad polską wersją miała dosyć dużą przewagę. Dlaczego? Ano dlatego, że polska wersja była emitowana na kanale niedostępnym ogólnie. Na kanale TV4, który był dostępny w większości drogą kablową i satelitarną. Natomiast czeska wersja była normalnie dostępna na naziemnym kanale TV Nova, czyli tak był u nas na Polsacie. Zresztą Polsat co prawda emitował powtórki, ale jakieś 2 lata po fakcie. Natomiast Nova, na Nowie ten teleturniej ukazywał się premierowo. Odcinki trwały pół godziny i były emitowane chyba w dni powszednie. W każdym razie w tym samym czasie mniej więcej co w Polsce, czyli lata 2005, no i coś koło tego. Teleturniej Pali vam to, bo tak się nazywała czeska wersja teleturnieju Daję Słowo, był emitowany na Nowie, jak już powiedziałem, i jego zasady, wręcz jego studio było identyczne z tym, co mogliśmy oglądać w wersji polskiej. Zasady również były niemalże identyczne, tylko były drobne różnice. W każdym odcinku brało udział po 3 zawodników i każdy z nich miał do odgadnięcia 14 słów różnej długości, od 4 do 10 liter. 14 słów w 4 minuty. I tak, każda litera była warta 1000 koron. 1000 koron. No i tak, jeżeli zawodnik odsłaniał jedną literę, wtedy oddawał 1000 koron. Wciskał przycisk, zgadywał, jeżeli dobrze odpowiedział, wszystkie pozostałe pieniądze wpływały na jego konto. Jeżeli odpowiedział źle, niestety tyle pieniędzy, ile było do wygrania, zostało odejmowane z konta. Tak to wyglądało. I było 14 słów, jak już powiedziałem. I właśnie ten z zawodników, który po swojej grze miał najwięcej pieniędzy, wchodził do finału i mógł grać o to, co udało mu się zdobyć. Tyle, że pomnożono razy 2. Jak widzimy, <clears throat> przepraszam, ten zawodnik, czyli Petr, zdobył 62 tysiące koron w czasie gry. W finale miał 124 tysiące koron. I w ciągu minuty musiał odgadnąć 10-literowe słowo. I co 6 sekund ocenia się jedna litera, kasując 1/10 tej stawki. Czyli w tym przypadku 12 400 koron.
Kiedy zawodnik, finalista wiedział, co to za słowo, wtedy zatrzymywał zegar i odpowiadał. No i albo wygrywał to, co mu zostało, albo nie wygrywał nic, jeśli odpowiedział źle. Oczywiście, zarówno w finale, jak i w poprzednich rundach, każdej zagadce towarzyszyła podpowiedź, jaką tu możecie zauważyć. No. Czyli wszystko jak w wersji polskiej, można powiedzieć, tylko że różniły się stawki. Dobrze, to wszystko jeśli chodzi o czeską wersję teleturnieju Daję Słowo, czyli Pali Vam To. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. Cześć!